Halo, witam. Normalnie jesteśmy już. Gramy zaraz w Crysisa. Słuchajcie, jest i Crysis. Ja głosowałem na Far Cry dwa. Będzie Far Cry dwa. Myślę, że nawet niedługo. Dzisiaj sprawdziłem, gdzie my jesteśmy w tej grze. I najlepsze jest to, że po jednym live'ie jesteśmy już w połowie gry praktycznie. Nvidia. Aga, tak informuję, że mam stream. Także komentarze typu zaj ale zajebałam będą, będą. Czytujemy grę wczorajszą, tak. Tak, tutaj wy, wybuchliśmy samochód. Tak, jesteśmy podczas misji Assault. On to już jest jej w sumie końcówka. I to jest mniej więcej połowa gry. No i czego stękasz? Energy critical. Pięknie. A, wezmę szafkę, zawsze taką chciałem mieć. Kulka w łeb, cyk. Serio? No nie wierzę. Dobra, to jest ta drabina. Chyba twórcy wiedzieli, że ktoś będzie się męczył. Pewnie Wrumer się będzie męczył. Dobra. Jest! Udało mi się. Widziałeś? Nikt nie widział. Kurde, stękanie w grach. Gdzie ja mam iść? Gdzie, gdzie jest ta lornetka, no? Halo? Zablokowałem się. Kurde, dłużej będę szukał lornetki, będzie trwał ten cały nalot. Może jeszcze niżej mam zejść. Ło, no nie ma. A ja chyba wiem, o co chodzi. Dobra. A jest, ja jestem też dobry, nie? No i co? Już tego celu nie mam. Ja już wiem chyba, o co chodzi. Tu chodzi o ten statek, na którym <laughs> stoję. No. Działa. Ej, napierdalaj tam. Miałby stream zrobienia mielonych, ale to na milion subów będzie dopiero. Słyszy, nie, nie słyszałeś tego już, nie? Jak będę miał kiedyś milion subów, to zrobię streama z robienia mielonych. O, to nasi. Siema, tu jestem! Strzelam do was. Tutaj. Halo, proszę, proszę mnie wziąć. My mission is complete. No on właśnie ma mnie w dupie. Tak, oni mają mnie w dupie, ja mam iść pieszo, kurwa, czajcie? Co za gnoje. Da fuck? Da fuck? Co tu się stało? Ja tylko na to wszedłem. Ja mam wziąć ten czołg? Te czołgi są ślizgie jakieś. Oponent tam! Za lufę oponenta. Dostał. O, ty, ja też. Aha. Oni tam nie mogą rozwalić pewnie czegoś. Bo to nuby są. Dobry? Serio? Ten z karabinu tu nawala, ty. Halo? Ło. <laughs> <laughs> A temu co? No da fuck! Co tu się dzieje? Halo. Ja sobie zapiszę tu. Może drogą muszę wejść, a nie bokiem gdzieś. Zaraz pierdolnie, uwaga! Aha, to ten wagon był przeszkodą dla czołgów. Nie w tą stronę w ogóle. Boże. O, kolega. No kurwa, jeszcze palma mi na maskę spadła, ty. Ktoś tu się kurwa zblokował. Noż kurwa mać. Pod górkę nie umiesz podejść. The fuck? Co tu się stało? A mnie wyjebało, chyba mi strzelił prosto w ryj. O. Pif, paf, pif, paf, pif, paf. O, tutaj jest więcej was. Tutaj też gdzieś powinna być amunicja. Kurde, ale z stołu to ja nie chciałem brać. Znów ma prawie pełną amunicję, także... Najebany to do domu. Nie mogę tego użyć. O, użyłem. O, tutaj jest do używania. Sorry. Ewidentnie tutaj coś zaraz pierdolnie. O ty kurwo! <laughs> Ja pierdolę. Jednak jak Wrumer chce, to potrafi się skradać. Wow. Jak on tam z tyłu się znalazł, kurwa, nagle? Aaaa. Jeszcze chodzisz? Nie jest kurwa. Co ty jest? Leży. Dobra, chyba podejdę tam bliżej. O nie, tutaj czołg jest. Kurwa, wypierdalam stąd. Kogoś zabiję tym? <laughs> Zabiłem. Teraz go wyjebię w kosmos pewnie. Wróciłeś? Spoko. E, nie, poszedłem się umyć, tylko piachem we włosach oglądam. O, i super. Podobno lepiej się ogląda moje streamy, jak ma się piach we włosach. Nie wiem, czy słyszałeś. O ty, kurde. Gnoju! Wypierdalaj stąd. Dobra, leży. Znaczy leży, kurwa, lata. Dobra, tutaj coś się wsuwa. Ferus. Pewnie zaraz będzie miał skojarzenia. Patrz, o, leci tam. Ładunek, pyk. I teraz masz widok, jak to było za plemnika? Nie, to tutaj mnie wysrało. Uhuhu, panie, no. Czekaj, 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 coś tutaj jest. Dobra, gówno. Już się we łbie pierdoli, nie? No, tutaj też gówno, nigdzie nie przejdę. Uwielbiam takie labirynty, nie? Znaleźliśmy wyjście z, z tego gówna. No i zaczyna się walka z obcymi. Czy ktoś mi pomaga? Siemano. Prorok.
Ale jak ja mam ci znaleźć? Kurwa, co ja ci mam zrobić, człowieku, no? No chodź. No kurwa, o co ci chodzi? Masz go gdzieś sportować, tylko zobacz, jak on za mną, kurwa, idzie, zobacz.
Hang on, Prophet. I'll get us out of here.
Zobacz. No tu. Tu, tutaj jest coś podobno. Kurwa, co ja ci mam zrobić? No chodź. Udało się? Palisz tu, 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 utujo? Nie. <laughs> Teraz mi się udało. Na styk. Co? Co ja ci mam, kurwa, człowieku pomóc? Kurwa, muszę zobaczyć, nie? Bo to, to jest aż kurwa niemożliwe, nie?
Strip.
Kurwa mać. Kurwa, ja nie mogę w ogóle.
Hang on, Prophet. I'll get us out of here.
Już mnie wkurwia ta gra. Musi ci zostać więcej niż dwadzieścia pięć sekund. Tak, wiem. Przeczytałem to. Ej, ten cały prorok, ten cały prorok, on się chowa w tym kontenerze. A u mnie stoi koło tego stołu i te moby do niego napierdzielają. Ja wiem dlaczego. W tym kontenerze o wiele mniej mu te życie schodzi. On musi tam wejść. No, patrz, patrz.
Hang on, Prophet. I'll get us out of here.
Patrzcie. Teraz jesteśmy w domu. Zobaczcie, jak mu teraz wolno leci. Tutaj to jest grubo, nie? Widzę. No! Działa! Kurwa! Dawaj, biegnij, bo nie dobiegniesz. Po prostu musiałem jednego save'a wcześniej e, włączyć, bo, było, bo coś się zbugowało po prostu. On nie powinien stać tam na środku. Dobra, ta broń to jest gówno jedne, kurwa, no. Zrobiliśmy to. Dobrze. Exodus, teraz misja Exodus, ale to już zostawimy sobie na jutro. Zbliża się dwudziesta pierwsza, także będziemy kończyć. E, ja lecę, trzymajcie się i na razie.